W 2020 roku świat po apokalipsie stał się bardzo cichy i słabo zaludniony. Wszystko to z powodu pojawienia się stworzeń przypominających ogromnych pająków. Są one całkowicie ślepe, ale jednocześnie mają niesamowity słuch, który pomaga im wyszukiwać swoje ofiary. Ludzie nauczyli się poruszać prawie bezgłośnie, a komunikacja przeszła wyłącznie na język migowy. Para farmerów, Evelyn i Lee, stara się poradzić sobie w nowym środowisku. Rodzina ma troje dzieci, Bo, Marcus i Regan, która jest głucha od urodzenia. Podczas wyprawy do miasta rodzina odwiedza supermarket, by zebrać zapasy produktów, narzędzi i lekarstw. Wychodząc z supermarketu, Bo pokazuje zabawkę, którą chciałby zabrać ze sobą. Jego ojciec ostrożnie wyciąga z niej baterię i odkłada na półkę, pokazując synowi, że ta rzecz może być niebezpieczna. Widząc smutek w oczach młodszego brata, Regan wręcza mu wymarzony samolot. Dziewczynka nie zauważa, jak chłopiec chowa baterię do kieszeni. Wracając do domu, rodzina nagle słyszy dźwięk zabawki. Odwracając się, z przerażeniem widzą krwiożerczego potwora pędzącego z lasu w kierunku Bo. Lee rzuca się na pomoc synowi, ale nie zdąża. Potwór zabija dziecko. Rok później Evelyn oczekuje na dziecko, które ma się wkrótce urodzić. Regan nie może poradzić sobie z poczuciem winy za śmierć brata. Czuje, że rodzice nie mogą jej wybaczyć, zwłaszcza ojciec, który stał się bardzo chłodny w stosunku do córki. Tymczasem Lee buduje w domu dźwiękoszczelną piwnicę. Ma nadzieję, że w tym pomieszczeniu będą mogli spokojnie rozmawiać. A co najważniejsze, potwory nie będą w stanie usłyszeć noworodka. Jednocześnie mężczyzna pracuje nad implantem ślimakowym dla swojej córki. Nie poddaje się, próbując dać Regan możliwość słyszenia. Po kilku kolejnych tygodniach Lee zauważa, że dziewczyna jest zaniepokojona. Ojciec przeprowadza szczerą rozmowę, zapewniając ją, że śmierć Bo nie była jej winą. Mówi o swoich ojcowskich uczuciach, a następnie daje jej nowy aparat słuchowy. Kilka dni później Lee i Marcus wybierają się na ryby. Chłopiec ze zdumieniem obserwuje, jak jego ojciec umiejętnie radzi sobie z połowem, a następnie mężczyzna uczy chłopca, aby nie bał się mówić, jeśli w pobliżu jest coś, co wydaje głośniejsze dźwięki. Przy wodospadzie Marcus patrzy na ojca z niedowierzaniem, a gdy ten zaczyna mówić pełnym głosem, z radości zaczyna krzyczeć, nie wierząc, że wszystko dzieje się naprawdę. Regan, wciąż dręczona wyrzutami sumienia, pakuje swoje rzeczy i opuszcza dom, myśląc, że jeśli zniknie, rodzina odetchnie z ulgą. Przed opuszczeniem domu na zawsze, dziewczyna idzie odwiedzić nagrobek Bo.
Lee i Marcus wracając do domu natrafiają na nieznajomego starca, który stracił żonę, której ciało leży nieopodal. Zdając sobie sprawę, że nieznajomy nie chce żyć, Lee gestem błaga go, by nie przerywał ciszy, ale ten nie słucha i wydaje z ust głośny krzyk. Chwytając syna, mężczyzna ucieka od starca, chowając się za drzewami. Zaciska usta chłopca dłonią, aby ten, będąc w dzikim szoku, nie wydał ich ukrycia. Parę minut później potwory dobijają starca. Evelyn po skończonych obowiązkach domowych z zaniepokojeniem patrzy w okno. Na dworze zaczyna się ściemniać, a jej mąż i syn wciąż nie wrócili. Od zamyślenia odrywa ją początek porodu. Kobieta spieszy się do piwnicy, ale nieuważnie staje na wystający gwóźdź, upuszczając ramkę ze zdjęciem, którą trzymała. Zdając sobie sprawę, że dźwięk z pewnością przyciągnie potworów, Evelyn włącza czerwone światła w domu, aby sygnalizować członkom rodziny o niebezpieczeństwie, a następnie chowa się w cichym zakątku. Gdy słyszy krwiożercze stworzenia chodzące po domu, udaje jej się wydostać z pokoju, wykorzystując odwrócenie uwagi, ale skurcze nasilają się, zmuszając nieszczęsną kobietę do położenia się w łazience i rodzenia bez wydawania żadnego dźwięku. Zbliżając się do domu i widząc czerwone światła, Lee momentalnie uświadamia, że są w niebezpieczeństwie. Wysyła Markusa do miejsca, w którym znajduje się fajerwerk i mówi synowi, jak zdalnie go zdetonować. Czekając, aż chłopak wykona zadanie, Lee uzbrojony bronią ostrożnie wchodzi do domu. Wystrzelony fajerwerk odwraca uwagę potworów i w tym momencie Evelyn kończy rodzić. Widząc swoją żonę z dzieckiem w ramionach, mężczyzna oddycha z ulgą. Bez chwili zwłoki przenosi je do piwnicy, gdzie umieszcza dziecko w specjalnym pudełku, na które nakłada przygotowaną wcześniej maskę tlenową. Gdy Evelyn dochodzi do siebie, pyta o dzieci, a gdy słyszy, że urodziła chłopca, zaczyna płakać, robiąc sobie wyrzuty, że tego przykrego dnia mogła trzymać bo w ramionach. Kobieta narzeka, że są złymi rodzicami, bo nie potrafią zapewnić dziecku bezpieczeństwa. Prosi Lee, by natychmiast udał się na poszukiwania Regan i Markusa, którzy wciąż są gdzieś na zewnątrz. Dziewczyna, która była z dala od domu, zobaczyła na niebie fajerwerki i zdała sobie sprawę, że dzieje się coś strasznego. Pobiegła do domu, a po drodze natknęła się na przestraszonego brata. Zdając sobie sprawę, że muszą zostać razem, dzieci szukały schronienia w wieży zbożowej. Ich ojciec zwykle zapala na niej światło, aby sprawdzić, czy w pobliżu są jacyś ocalali, podczas gdy mężczyzna wpatruje się w ciemność, próbując znaleźć dzieci. Evelyn z przerażeniem obserwuje, jak potwór wędruje po piwnicy wypełnionej wodą. Kobieta ostrożnie bierze dziecko na ręce i trzymając je przy piersi chowa się za strumieniami wody, by potwór nie usłyszał jego płaczu.
Tymczasem Markus robi nieostrożny krok i wpada do zboża, które wciąga dziecko do środka. Zrzucając pokrywę włazu, Regan zeskakuje na dół. Używa jej jako tratwy i łapie swojego brata, który już wszedł do zboża głową. Lee widzi potwora wybiegającego z domu w kierunku wieży i spieszy za nim, zdając sobie sprawę, że dzieci przyciągnęły jego uwagę. Tymczasem Regan i Markus próbują ukryć się przed atakiem potwora, zasłaniając się tą samą pokrywą. W pewnym momencie dziewczyna zaczyna słyszeć mocne skrzypienie w swoim urządzeniu, a kilka sekund później potwór wycofuje się. Po wydostaniu się z wieży dzieci biegną do ojca. Widząc potwora, chowają się w stojącym nieopodal samochodzie. Jednak Lee nie zdąża uchylić się i zostaje ranny. Gdy krwiożercze stworzenie powoli skrada się w kierunku kryjówki dzieci, mężczyzna wydaje głośny krzyk, zwracając na siebie uwagę. Evelyn jest przerażona, obserwując śmierć męża przez monitory kamer monitorujących. Widząc Regan i Markusa biegnących w kierunku domu, kobieta spotyka ich na progu, nie ukrywając łez radości i rozpaczy jednocześnie. Schroniwszy się w pracowni Lee, rodzina widzi jednego z potworów błąkającego się po domu, przyciągniętego płaczem dziecka. Markus bierze go na ręce i próbuje się ukryć, podczas gdy Regan przypomina o aparacie słuchowym. Podnosi go do mikrofonu, wzmacniając efekt dźwiękowy. To właśnie ta częstotliwość zabija stwory, nie pozwalając im się ruszyć. Wykorzystując ten moment, Evelyn zabija potwora strzałem ze strzelby. Widząc przez monitor, że stwory biegną na dźwięk do ich domu, kobieta wraz z córką przygotowują się do walki z nimi, ponieważ teraz znają ich słabość, co oznacza, że mają szansę się uratować.